Nie wierzę, że udało mi się to zrobić, ale mam makijaż i to kolorowy. Wcale nie z użyciem taśmy, ale udało się. Mam nadzieję, że mój autobus jeszcze nie odjechał. Jest, jest dziewiętnasta. Ja się dopiero witam, ale chciałam powiedzieć, że nie było mnie trzy tygodnie w szkole i dzisiaj byłam pierwszy raz i bardzo się stresowałam tym, nie wiem dlaczego, ale jednak nie było aż tak źle. I teraz muszę zrobić lekcję i przeczytać lekturę, ale to tylko czternaście stron, parę zadań i będę wolna. Jej. Już nie dam rady dłużej z tą książką, ona jest... Mm-mm. Mendel Gdański jest jakby... Dla mnie jest nudną książką, bo jakby oni tam gadają o tym, że ci są równi tym, a ci nie są równi tym i tam są dwa jakby stanowiska i to nie jest w ogóle ciekawe do czytania według mnie, więc no, idę się ogarnąć do spanka i sobie poczytam do spanka, bo już serio? Ja przy tym zasypiałam. A to nie jest u mnie zbytnio częste, żebym ja zasypiała przy książce. Może parę razy mi się zdarzyło, jak byłam już naprawdę śpiąca albo czytałam po nocy. Ale tak z nudów to raczej nie, więc to musi być naprawdę zła książka w- według mojej głowy, żeby aż zasnąć, naprawdę, bo ja zasnęłam na jakieś dziesięć piętnaście minut, naprawdę, więc no, idę się ogarnąć, zrobić sobie makijaż, uczesać włosy, nie wiem, wymyć się, zrobić cokolwiek, pobudzę się, zjem sobie i wracam czytać, naprawdę. Obiecuję sobie, obiecuję sobie, że to zrobię, okej? Trzeba się na jutro przygotować do szkoły. Jest dwudziesta druga, muszę jeszcze dokończyć czytać tę lekturę i jakby wydrukowałam ją sobie, bo nie mam tego w formie papierowej, a pani będzie na mnie wściekła, jak znowu przyniosę lekturę na telefonie w P D F-ie. Więc mam, dobra, drukuję. Yy, wydrukowałam sobie. To jest paręnaście stron, więc nie jest najgorzej. Yy, sorry w ogóle za klimę w tle, ale nieważne. Yy, I ogólnie to chyba odezwę się jutro już. Bo już się raczej nic ciekawego nie będzie. Jeszcze tylko muszę poprosić jedną osobę, żeby mi dała wszystkie zeszyty jutro do szkoły mi przywiozła. Dobra, widzimy się za chwilę, dla was za chwilę, dla mnie jutro, więc muszę jeszcze wstać jutro. Nie lubię wstać wcześnie, ale dam rady. Powiem wam, że ja myślałam, że to wczoraj była mgła. Jakby nic prawie nie widać za mną. I jakby nie wiem, co się dzieje, naprawdę. Nawet nie wiedziałam, że to auto jedzie, a teraz pewnie słyszycie, że jedzie. Nawet dwa. Wow.
Nawet ładnie to wygląda, wam powiem. Tak, tak śmiesznie. Dawno nie widziałam aż takiej mgły. Ale ogólnie to trochę mokra trawa jest. A mam bardzo długie spodnie, które się prawie ciągną po ziemi, więc trochę upsi, bo tu nie ma chodnika. Wzięcie wyższych butów, bo mam takie buty na takiej platformie, było bardzo dobrym wyborem, bo nie mam brudnych spodni. Juhu. A chciałam wziąć to niższe, ale pomyślałam, nie, na pewno jest mokra ziemia i będę miała brudne buty. I co? I okazało się, że jest mokra ziemia. I okazało się, że nie pobrudziłam sobie spodni, więc jestem z tego bardzo szczęśliwa. Jestem z tego rada, tak jak się to mówi. Ale, o, chyba mój autobus jedzie? Tak, okej. Mam nadzieję, że mnie zauważy. Zauważył, o, super. To jest pięknie, to jest takie blokowisko niedaleko mojej szkoły i jakby są takie piękne drzewka. Ja tutaj sobie lubię często siedzieć przed szkołą, jak jest ciepło, ale ogólnie właśnie wyszłam z autobusu i prawie i bym nie wyszła z tego autobusu, bo się obudziłam dosłownie na przystanku, bo się chciałam przespać. No troszeczkę upsi, bo, bo na szczęście mój mechanizm obronny zadziałał i wysiadłam, ale no, <laughs> trochę przyps. Dzień dobry, witam Was na długiej przerwie, mam jakieś dwadzieścia minut i sobie skoczę teraz po jedzonko, ponieważ nie mam dzisiaj żadnego śniadania, bo uznałam, że nie chce mi się dzisiaj robić i mam ochotę na bułkę z makiem. Idę do Lewiatana, który jest zaraz obok mojej szkoły prawie. No i ogólnie mieliśmy dzisiaj ten alarm próbny, taki, co jak jest pożar, to jest taki alarm, że są trzy dzwonki, coś takiego, nie wiem jak wy tam macie w szkole, ale tak jest i jakby musieliśmy się ewakuować i się okazało, że ewakuowaliśmy się złym wyjściem. I niby żeśmy się spalili, więc no i pani wychodząc z klasy, bo pani nasza od chemii nas ewakuowała, powiedziała, przepraszam, że was spaliłam i po prostu tak mnie to rozwaliło, że szok. Ale teraz idę. Idę sobie kupić jedzonko, bo jestem już głodna. Pić mi się też chce, a nie wziąłam sobie picia, więc no. Idziemy, idziemy pić, jeść, bo jest długa przerwa i trzeba jakoś to zrobić, więc no. Do zobaczenia później.
Jest późno, jest trzecia trzydzieści, więc idę spać.
Wiem, że średnio mnie widać, bo oświetla mnie tylko telewizor, ale oglądamy właśnie bajkę, bo jakby jest właśnie wybiła dwudziesta czwarta. Jutro w ogóle wam pokażę, czyli wy zaraz to zobaczycie, ehm, co kupiłam. Co kupiłam dzisiaj, bo dzisiaj byłam na zakupach, więc be right back.
Mm, jest już niedziela, godzina dwunasta. Zaraz idę jeść śniadanie, tak śniadanie, od dwóch godzin jeszcze nie jadłam śniadania, mimo tego, że wstałam o dziesiątej, bo ustawiałam sobie budzik, żeby patrzeć na wyniki na panelu y, zawody konne, na y, wyniki z konkursu dziewczyn, bo y, dziewczyny z naszej stajni y, pojechały na zawody. Mnie tam niestety nie ma, bo po pierwsze nie trenowałam przez trzy tygodnie, po drugie nie chcę być znowu chora, więc no, y, ale patrzę na wyniki i niestety te wyniki są z opóźnieniem i to takim, że No, ale patrzę, oglądam sobie serial, robię inne rzeczy i tam co jakiś czas po prostu zaglądam i y, I'm proud of you, y, jeśli to oglądacie, ale mm, no, zaraz będę pokazywać te ciuchy, tylko się ogarnę i jeszcze dzisiaj muszę nadrobić te lekcje, mm, zeszyty przepisać i to tyle będzie chyba z tego dnia, bo chyba nic więcej nie zdążę zrobić.
Jakiś czas temu właśnie sobie zrobiłam przerwę i nadal jest ta przerwa, bo wypiłam sobie herbatę, umyłam włosy i teraz chyba Wam nagram yy, to, co kupiłam wczoraj, bo myślę, że to jest odpowiedni czas, bo jeszcze nie chcę wracać do nauki, bo jestem już tym zmęczona. A nie mam zbytnio co robić, więc nagram! Tak jest! Właśnie tak, więc idę po ciuchy, idę je wziąć na górę, nagrać i znieść je znowu na dół. I zaraz zobaczcie te ciuchy. No szerszego kadru to ja już nie zrobię. Jak na razie jestem ubrana tak, a to nie jest żadna z rzeczy, które kupiłam. Teraz będę się przebierać w te rzeczy, bo sobie leżą na moim łóżku. Powiem tak, szerszego kadru ja już nie zrobię, bo, bo inaczej będziecie widzieć bałagan, który mam w pokoju. Yy, a nie chcę wam tego pokazywać, więc będę wychodziła tam i się przebierała i będę tu wracała. Okay. Tu mamy pierwszy fit, znaczy to jest fit. Ja nie jestem master of the design, yy, więc tak, mamy sweterek, cardigan, czuję się jak babcia, ale jest super, bo jest cieplutki, fajniutki, milutki. Tu mam taką koszulkę, która ma taki dłuższy rękaw jakby, ale taki dotąd. Yy, I mam nowe jeansy, bo ja w swojej szafie miałam dwie pary spodni, yy, bo wszystkie okazały się na mnie za małe, albo takie, które mi nie odpowiadają, więc teraz dlatego, że się zakochałam w spodniach, które są albo proste, albo rozszerzane, to mam takie jakby one. Ja na nie przydeptuję ogólnie, bo są aż takie długie, jak coś tak. Mam śmieszne skarpetki na sobie, niestety nie takie, które wczoraj kupiłam, bo wczoraj nie udało mi się zajść do żadnego sklepu, w którym byłyby śmieszne skarpetki, więc yy, mam skarpetki yy, z Ravenclaw, yy, z Harry'ego Pottera. To nie jest ważne i to nie jest mój dom, yy, ale je noszę, bo są mięciutkie, wygodne i ciepło mi stópki. Yy, więc yy, tak, mam takie skarpetki, nie mam na sobie butów, bo jestem w pokoju, kto nosi w pokoju buty. Więc to są wszystkie rzeczy. A, i ogólnie wszystkie rzeczy, które kupiłam, no, wszystkie są z Reserved. Bo nie zdążyłam iść do żadnego innego sklepu, uznałam, że nawet nie potrzebuję, więc tak, te wszystkie rzeczy są z Reserved. Jak coś, to mam jeszcze taką koszulkę, tylko że białą i nie chcę się w nią przebierać, więc po prostu mam taką białą też. Ej, bo ja słyszałam takie trzaskanie, co nie? Ja myślałam, że nie wiem, ktoś mi się do domu włamuje, albo że moi rodzice w końcu wrócili, bo pojechali sobie dzisiaj yy, na zwiedzanko, yy, no. I myślałam, że wrócili, nie? A ja sobie tutaj nagrywam, sobie gadam, a to kurczę, klimat, tu jest klimatyzacja i ona jest włączona na ogrzewanie i ona tak szczela, nie wiadomo dlaczego. Znaczy każdy u nas w pokoju, w domu, w każdym pokoju tak szczela, więc ja po prostu się zdziwiłam, okej? Yy, mamy kolejny fit, a tak naprawdę to jest po prostu inna koszulka. Nie wiem, czy ją dobrze włożyłam, nie wiem, jak się wkłada koszulki, ale uznajmy, że ja chciałam tak. I jakby ona ma taki przepiękny, zielony kolor. To tak mnie to zachwyciło, że uznałam, że biorę. Jeszcze ten wzór jest taki Taki, yy, więc ja go nawet nie opiszę, to jest po prostu wzór i był też taki biały ze złotym, ale uznałam, że wolę ten, bo mama powiedziała, że noszę za dużo neutralnych kolorów, między innymi czarnego, więc uznałam, że no dobra, to zrobimy coś kolorowego. Wcale nie jest tak, bo ja nie mam wcale tak dużo czarnych rzeczy, mam po prostu większość. Yy, ale niebieskie też się znajdą, fioletowe, więc no, yy, więc proszę bardzo, to są te same spodnie, więc na to nie zwracaj uwagi, ale koszulka taka, więc jeszcze zaraz Wam pokażę drugiego t-shirta. I drugi t-shirt to jest zwykły niebieski i też mają takie długie rękawy, fajne, fajne. Ja myślałam, że mi to nie będzie w ogóle pasować i tak jak myślałam, że szerokie dżinsy mi nie będą pasować, a w końcu przymierzyłam i tak właśnie. Yy, no, teraz mam wszystkie dżinsy takie szerokie, mimo tego, że moi rodzice tego nie lubią, bo mówią, że wyglądam jak worek. Yy, ale musiałam po prostu. Więc yy, no, jakby tu są te fajne długie rękawy, dla mnie tak fajnie, tak luźno, yy, bo lubię ogólnie luźne ciuchy, co zobaczycie po kolejnych rzeczach, bo są dosyć duże, można powiedzieć luźne. Yy, ale tak, to jest zwykły niebieski t-shirt. To jest koszulka, którą kupiłam, bo mi się spodobała, ale mojej mamie też się spodobała, więc powiedziała, że będziemy się dzielić. I mi to pasuje, bo jakby dlaczego nie, ale czuję się jakbym, jakbym po prostu nie była z tej dekady, nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, bo jakieś takie paski mi się tak kojarzą tak inaczej, plus jeszcze ja zazwyczaj nie noszę długich rękawów, jakoś nie wiem. Nie mam zbyt wielu rzeczy, które mają długi rękaw, chyba że jakieś rzeczy wierzchnie, to oczywiście, ale tak właśnie. I teraz w końcu zmienię spodnie, taki spoiler, więc widzimy się zaraz. Kolejna rzecz, znaczy właściwie to trzy, to mamy tak, spodnie takie też długie, są już takie trochę bardziej przyległe i jak na mnie to już są bardzo przyległe, bo ja ostatnio cały czas tylko chodzę w takich szerokich, szerokich, więc to i one się już dosyć bardzo różnią od tych, które mam w szafie, bo są czarne, bo moja mama mówi, że ja mam same, same niebieskie dżinsy, no ale jakie, jakie dżinsy mają być inne, więc ona powiedziała, no to weźmy sobie jakieś czarne, no ja okej, dobra, weźmiemy jakieś czarne, no i co? Wzięłam jedno niebieskie, jedno czarne i mam jeszcze kupić drugie niebieskie, bo one miały dziury na kolanach yy, i ogólnie postanowiliśmy, że zamówimy sobie ze sklepu online, bo wtedy przyjdą bez rozwalonych dziur, bo w tym sklepie akurat było tak, że najwidoczniej ktoś przymierzał, nie przyznał się do tego, że zepsuł, bo musiałby to kupić, of course. A kto by chciał kupić zniszczone ciuchy? Więc ja uznałam, że ja też nie kupuję tych ciuchów, bo ja patrzyłam na <laughs> wszystkie yy, pary i nie było takich, które nie miałyby rozwalonych tych dziur, takich, wiecie, poszarpanych. Nie. A pani powiedziała, że tak, to jest błąd, że ktoś coś rozwalił, więc tak, yy, dobra, przechodzimy do tego outfitu, nie gadajmy o innych jeansach, tamte zamówię, to wam pokażę. Yy, więc tak, mamy te czarne spodnie, mamy weścik, yy, on jest taki, on jest bardziej taki yy, kri, tak jakby to moja mama powiedziała, i mam jeszcze koszulę. To jest gigantyczna koszula, to jest rozmiar czterdzieści cztery damski, bo mniejszych nie było, ale mi tam się podobała. Jakby była jeszcze różowa, ale ona była taka dziwna, bo ona była taka krótka i miała takie dziwne rękawy i się wyglądał jak kwadrat, nawet nie jak prostokąt, tylko jak kwadrat. Yy, więc no więc to jest ficik i lubię taki luźny. Ja bym go nawet jeszcze spasowała do tych spodni co wcześniej, bo te są takie Mniej szerokie, a ja lubię szerokie, a do tego jakby się jeszcze dało szerokie, to pięknie. Może, chociaż według mojej mamy, to jak jest góra szeroka, to dół powinien być ciasny, ale jak się jest workiem, to się jest workiem, a ja lubię być workiem, więc będę workiem, więc będę to tak fitować, ale nieważne jakie są zasady, ja wolę tak. Więc no i to są wszystkie rzeczy, bo kupiłam jeszcze dresy, ale po co wam pokazywać dresy? Na razie się żegnam, zobaczymy, czy jeszcze coś sobie tutaj dopowiemy i yy, idę teraz to posprzątać, bo mam syf teraz.
Mm, pakuję się na jutro, a z wami się już żegnam, bo od jutra już nagrywam vloga na kolejny tydzień. Bo teraz zamierzam jakkolwiek no tak mniej więcej posklejać z całego tygodnia, żeby wam pokazywać, jakie że moje życie jest nudne, ale no, więc ten odcinek pewnie wstaje w poniedziałek albo we wtorek i widzimy się z dzień na kolejnym weekly vlogu, więc um, do zobaczenia.